Teraz o poruszającej akcji ratowania małego borsuka. Maleństwo nie miałoby szans, gdyby nie pomoc policjanta i jeszcze innych kochających zwierzęta służb. Marek Sygacz.
Gdzie to się w lesie zgubiłeś? Hmm? Że cię policja musiała szukać?
Gdyby zwierzak potrafił odpowiedzieć, pewnie byłby teraz pod opieką matki, a nie człowieka.
Zostałem jego mamą zastępczą, do czasu oczywiście, bo nie możemy go zbytnio oswoić.
Żeby miał szansę na przeżycie w lesie, gdy do niego wróci. Na razie w ośrodku rehabilitacji zwierząt Mysikrólik w Bielsku-Białej, jak u mamy, może liczyć na karmienie i masaże. Małego borsuka znaleziono w korycie tego potoku w Wiśle. Sam nie miał szans się wydostać.
Serce się kroiło, jak, jak się wyszło, jak, jaka tam była rozpacz w tym głosie i jak, jak, jak on strasznie głośno krzyczał.
Kobieta, która zadzwoniła po pomoc, chce pozostać anonimowa.
Pan policjant grzecznie mi powiedział, że nie ma tutaj kogoś takiego na naszym rejonie, kto by mógł mi pomóc.
Nasz stosunek do zwierząt świadczy o nas jako o ludziach.
Ostatecznie dyżurujący wówczas w Wiśle Leszek Bujok podjął się koordynacji ewakuacji borsuka przy wsparciu strażaków i w konsultacji ze specjalistami od dzikich zwierząt.
Żeby nasze działania były dostosowane do sytuacji i żeby temu zwierzęciu nie wyrządzić nadmiernego stresu.
Udało się, choć ani nory, ani borsuczej mamy nie odnaleziono.
Tego typu interwencje zdarzają się rzadko. Są to ewentualnie psy, może koty, czasem sarny ewentualnie.
Tak jak tu w Mikołowie, gdzie policjanci ratowali uwięzionego w ogrodzeniu koziołka.
Zwierzę było bardzo wystraszone, już z pewnością samą obecnością człowieka, ale i również tą patową sytuacją, w jakiej się znalazło.
Sarna wkrótce wróci do lasu, borsuk dopiero jesienią, kiedy podrośnie i będzie bardziej samodzielny. Marek Sygacz, Wydarzenia.